Kim jest Bughuul, demon z horroru Sinister? Skąd pochodzi i jakie ma zamiary? Dziś odpowiem na te pytania. Bughuul to mało znane pogańskie bóstwo, które żywi się dziećmi i jest głównym antagonistą filmu Sinister z 2012 roku w reżyserii Scotta Derricksona. Bughuul, znany także jako Bagul i Bugi, zwany jest panem wstydu, oszustwa i izolacji oraz pożeraczem dzieci. Jego początki sięgają czasów babilońskich. Bughuul panuje nad umysłami i duszami młodych ludzi, zmuszając ich do mordowania swych rodzin, rejestrując te wydarzenia i zachowując dusze zamordowanych, aby zdobyć inne dzieci. Jeden z bohaterów filmu Sinister wyjaśnia: fragmenty opowieści, które przetrwały, obracają się wokół tego, który potrzebuje dusz ludzkich dzieci, aby przetrwać. Każda historia dotyczy innego sposobu, w jaki wabi i oszukuje dzieci z dala od świata fizycznego i więzi je we własnym podziemnym świecie, a z czasem pochłania ich dusze. Kult tego bóstwa obejmuje krwawe ofiary i grupowe pożeranie dzieci. Bughuul jest pogańskim bóstwem przedstawianym na średniowiecznych rycinach. Wiele z nich zostało zniszczone przez chrześcijan, ponieważ ci, którzy patrzyli na te obrazy, wpadali w trans i mogli zostać uprowadzeni przez Bughuula. Dzieci były najbardziej narażone na moce tego demona. Bóstwo to jest czasem opisywane jako brat Molocha, czyli fenickiego i kananejskiego boga, którego nazwa wywodzi się od hebrajskiego słowa oznaczającego król. Molochowi wierni składali ofiary z dzieci, a wzmianki o nim pojawiają się już w Biblii. Można również znaleźć analogię pomiędzy Bughuulem a Balem i Tlalokiem, dwoma innymi pogańskimi bóstwami. Bal to chrześcijańsko-judaistyczny demon, a Tlalok życzliwy bóg płodności w mitologii Azteków, który wymagał poświęcania dzieci w zamian za wzrost plonów. Niektóre legendy mówią, że Bughuul zdobył tak wielką władzę i wpływy, że szatan postanowił go ukarać za jego ambicje. Szatan oderwał usta Bughuulowi, uniemożliwiając mu szeptanie swoich potężnych kłamstw. To osłabiło Bughuula i zmusiło go, by zamiast szeptać do głów swoich ofiar, wpływał na nie swoim przerażającym obliczem na obrazach. Niektórzy uważają Bughuula za mrocznego boga, jednak część badaczy okultyzmu twierdzi, że to nieprawda. Jest raczej opisywany jako potężny i wpływowy demon, który zamieszkuje ósmy krąg piekieł, gdzie snuje się wśród kamiennych kręgów, pożerając oszustów i hipokrytów. Bughuul jest uważany przez niektórych okultystów za słabego demona, ale dzieje się tak tylko z powodu subtelności jego działań. Spośród wszystkich demonów otchłani, Bughuul jest jednym z tych, które ingerują w sprawy śmiertelników. Bughuul delektuje się emocjonalnym cierpieniem ludzi, ich strachem i udręką, które są dla niego jak ambrozja.
W filmie Sinister, począwszy od 1966 roku, Bughuul manipulował umysłami dzieci, aby zabijały swe rodziny, filmując morderstwa na taśmie filmowej 8 mm. Każdy film składał się z niewinnie wyglądających ujęć przedstawiających rodzinę, by następnie przejść w filmowane morderstwa. Bughuul subtelnie pojawiał się w każdym z tych filmów. Bughuul jest bardzo sprytny i ambitny. Przenika do głów, by całkowicie przejąć kontrolę nad wybrańcem. Nie zadowala się pożeraniem potępionych dusz. Woli niewinne dusze dzieci. Jest znienawidzony przez śmiertelników, bogów, a nawet inne demony. Bughuul rzadko pokazuje swą twarz i przeważnie pojawia się jako cień w świecie śmiertelników, gdzie żeruje na najbardziej bezbronnych, przygnębionych, samotnych i zhańbionych. Bughuul zaczyna wywierać wpływ na śmiertelników w subtelny sposób, używając symboli, znaków i uczuć, które zasiewa w umyśle i duszy. Ma na to wiele sposobów. Pojawia się jako cień na kliszy filmowej albo jako postać we śnie. Wielu okultystów wierzy, że faktycznie żyje w obrazach, na których się pojawia i że są one kanałami do jego przywołania. Gdy człowiek analizuje te obrazy, Bughuul zaczyna ujawniać się coraz bardziej, powoli zyskując kontrolę nad jego umysłem. Na tych obrazach jawi się jako pozbawione ust, wychudzone, blade stworzenie z czarnymi dołkami zamiast oczu, ubrane w bardzo ludzkie szaty z długimi czarnymi włosami. Kiedy na tych obrazach nawiązuje się z nim kontakt wzrokowy, telepatycznie przejmuje kontrolę nad umysłem. Zapraszam do mojej recenzji horroru Sinister. Subskrybujcie kanał, jeśli chcecie być na bieżąco z innymi filmikami o popularnych horrorowych złoczyńcach. Dajcie kciuka w górę, jeśli materiał Wam się podobał i do zobaczenia.